Witajcie moi drodzy ludkowie, ja nazywam się Wzdychacz, a wy cóż, wiecie gdzie jesteście. Dzisiaj porozmawiamy sobie o pochlebstwach, które inni kierują do nas. Jak już mówiłem w jednym z poprzednich filmików, ja generalnie mam problem z przyjmowaniem pochwał czy pochlebstw, bo w zdecydowanej większości uznaję je po prostu za puste podlizywanie się. I między innymi to było silniczkiem do nagrania dzisiejszego filmiku, ponieważ to nie jest tylko mój problem. Jest to ogólnie problem nas jako społeczeństwa, że nie umiemy przyjmować pochwał, jak i chwalić. Oczywiście tutaj trzeba oddzielić te puste pochwały, które mają na celu coś od nas wyciągnąć, uzyskać, od tych pochwał, które rzeczywiście są zasłużone. Pracując gdzie pracuję, już zdarzyło mi się obcować z tą pierwszą kategorią, czyli z pochwałami, które są tylko po to, żeby skrócić dystans, żeby coś uzyskać, tak. Ale są to sytuacje, które mogą się zdarzyć na każdym stanowisku i w każdej pracy, tak. Kiedy przyjdzie do nas klient czy interesant, nazwijmy go, i po prostu będzie nam słodził, żeby słodzić, aż zwymiotujemy. Tak, że może do tego dojść. Niemniej, wracając do podstaw, jest to kwestia przede wszystkim wychowania z domu, gdzie generalnie całe życie nas uczą, że nie chwal sam się, poczekaj, aż ktoś inny cię pochwali i przyjmuj pochwały ze stoicyzmem. Stoicyzm ma to do siebie, że w pewnym momencie może się przerodzić w niewrażliwość na jakiekolwiek pochwały, czy to te pozytywne, zasłużone, czy te neutralne, przypochlebcze. I wtedy może być problem, bo na każdą pochwałę, niezależnie zasłużoną czy nie, będziemy reagować. Tak, i to też nie jest dobre. Jakby całe to, czekaj, aż ktoś cię pochwali, nie chwal sam siebie, ma sens, jednak w pewnych kwestiach jest to posunięte za bardzo, gdzie nie czekamy już w ogóle na żadną pochwałę. Tak klasyczne zamknij dziób i rób swoje i nie czekaj na to, aż cię docenią, co jest całkowicie niesłuszne i niewłaściwe, nie?
Bo jakby jeżeli zrobiłeś coś dobrego, to normalnie, że należy ci się gratyfikacja taka czy inna, tak? Bo nie zawsze mówimy o gratyfikacji finansowej. Bo dla wielu jedyną taką formą docenienia właściwą to jest właśnie gratyfikacja finansowa, gdzie zrobiliśmy coś dobrze, to dostajemy podwyżkę, czy premię, czy coś tam jeszcze innego. Tak? Tutaj jakby zatrzymujemy się nadal na tych po prostu pochwałach ustnych, czy sensualnych, nazwijmy to, typu jakieś poklepanie po plecach, tak, pogłaskanie po głowie, nazwijmy to. Drugą postawą wobec pochlebstwa jest reprezentowany na szczęście ostatnio coraz mniej przeze mnie sceptycyzm, tak, czyli brak wiary w pochlebstwa, czyli że po prostu ktoś mówi te pochlebstwa albo żeby sobie mówić, albo żeby się właśnie przypodobać. To też jest problem, niestety, bo to rodzi pewne bariery w komunikacji między nami a osobą, z którą rozmawiamy, tak? Bo jeżeli w tej kwestii, w kwestii pochlebstwa przed chwilą nam powiedzianego, nie jesteśmy w stanie tej osobie zaufać, to czy jesteśmy w stanie zaufać w ogóle czemukolwiek, co ona mówi, tak? Czy jaką mamy pewność, że w innych kwestiach też nie ściemnia albo nie mówi tego, żeby po prostu mówić, tak? I czy to też jest poniekąd wynoszone z domu, bo się nas uczy, niestety to jest już bardziej wewnątrzrodzinna kwestia, gdzie bardzo często słyszymy jakieś pochlebstwa, które w gruncie rzeczy ewidentnie nie mają sensu, typu ktoś, kto nie widział cię, nie wiem, tydzień stwierdza, ojej, ale ty urosłeś. Tak, i generalnie to dziecko ma takie, tak przez tydzień urosłem, tak niewątpliwie. I jakby osoba najczęściej starsza, tak jakaś ciocia, wujek, babcia, dziadek, chcą dobrze, ale budują właśnie takie zwątpienie w prawdziwość swoich słów pod kątem właśnie pochwał. Mówię, ja jestem, nazwijmy to, ofiarą takiego spojrzenia na sprawę, dlatego wiem, do czego to może prowadzić, że, no, tak jak mówię, poniekąd nie dając wiary w te pochlebstwa, nie dajecie wiary we wszystko, co dana osoba mówi, tak? Bo jeżeli w tym to są, jeżeli w tej kwestii to są puste słowa, czy takie pochlebstwo, żeby było, to czemu w innych kwestiach miałoby być inaczej?
Trzecią postawą, niekoniecznie najgorszą, ale jednak też występującą jest, ja to tak roboczo sobie nazwałem arogancja, czyli wręcz nadmierne przyjmowanie do siebie pochwały, czy zbywanie pochwały jako oczywistości, tak? Że ktoś wam mówi, że zrobiliście dobrze, a wy takie, no ja bym nie zrobił dobrze, no ja. No i to też niestety jest nie za dobra postawa, bo jakby w poprzedniej, w sceptycyzmie, budowaliście barierę między sobą a rozmówcą. Natomiast w arogancji nawet nie zdajecie sobie sprawy, że stawiacie tą barierę między sobą a niektórymi rozmówcami.
Białe są.
Tak, ja sobie zdaję sprawę, że są ludzie, którzy was dobrze znają i na takie coś zareagują uśmiechem czy zbyciem was, tak?
No ja zaraz wstawię drugi.
Natomiast co do obcych ludzi, to po prostu uznają was za nadętych bufonów, tak? I wtedy nie będzie dobrze. Tak więc przedstawiłem wam trzy postawy bardzo negatywne, budujące różne problemy społeczne, jeżeli chodzi o podejście do pochlebstw. Możecie, nawet bardzo chętnie przeczytam wasze opinie co do tego, czy jak wy przyjmujecie pochlebstwa. Tak więc mówię, bez arogancji, ale też bez sceptycyzmu poradziłbym podchodzić. Po prostu podziękować, tak powiem, jeżeli wiecie, że zrobiliście dobrze, to docenić siebie, ale tak bardziej wewnętrznie się pogłaskać, że dobry wzdychacz, dobry wzdychacz, nie? No i dziękuję za uwagę i do zobaczenia w następnym filmiku. Trzymajcie się!